Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Jarek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o gównianym horrorze. Produkcja z dwa tysiące trzeciego roku, w której nie można znaleźć bardzo dobrych efektów specjalnych, średnich efektów specjalnych, czy też słabych efektów specjalnych. Jest to kompletne dno pod tym względem, jednak trzeba tutaj pamiętać, że jest to parodia. Na samym opakowaniu jest adnotacja, że podobno budżet tego filmu był tak mały, że producentów nie było stać na sztuczną kupę. W związku z tym, co jest w filmie? Przekonamy się o tym. Jednak by e, dobrze wprowadzić Państwa w nastrój, trzeba podkreślić, że sam początek filmu to dziewczynka, która boi się burzy i rozpoczyna swą opowieść. Dość przerażająca opowieść o potworze z gówna. Swoją drogą ciekawe, czemu tata pozwala na to i jak ta dziewczynka w przyszłości skończy. Jednak dziewczynka ma na tyle dobre poczucie humoru, że już potrafiła sobie wyobrazić policjantów tak nieogarniętych, że nie potrafią rozpoznać człowieka a kukły.
Hey, Schmidt.
Hej, Schmidt, wstawaj.
Jack Schmidt. Up and at 'em. Schmidt?
Schmidt. A to sukinsyn.
Jak już widać, policja w tym filmie nie jest zbytnio ogarnięta. Dodatkowo można powiedzieć, że oprócz policji znajdą tutaj się jeszcze agenci specjalni, którzy również nie są zbytnio błyskotliwi. Natomiast co z potworem? Jak potwór powstał? Jak łatwo się domyślić, jest to zbieg z więzienia, który też nie jest zbytnio inteligentny, jednakże nie można mu odmówić tego, że chc- bardzo chce uciec i nic go nie jest w stanie powstrzymać.
I tyle płacą.
I jest to dopiero początek przygód naszego bohatera, który, jak oczywiście się domyślacie, ucieka w ścieki, bo gdzie indziej może być kupa, jak nie w ściekach. Ale co powoduje, że staje się potworem? Ano, chemikalia. Jakby inaczej. Chemikalia, które zostają wylane do ścieków tego samego dnia, co nasz kolega ucieka przez złych naukowców. Tak jest, przez złych naukowców. Oczywiście przypadkowo w nie wpada, postrzelony i tak dalej, i tak dalej. Można by o tym opowiadać. Ale co się dzieje później? Później zaczynają się dziwne ataki na mieszkańców miasteczka, które jest dość malownicze, trzeba przyznać. Ale te ataki są przerażające.
Posprzątaj wszystko, a nie zostawiaj tylko odświeżacz. Wiem, jak sprzątać cholerną toaletę. Nie jestem pewna, patrząc na nią.
Nie złościłabym się, gdyby się od czasu do czasu wyczyścił. Robale. Nie obchodzi mnie, jakie tam jest gówno, po prostu to sprzątnij. Giń, giń, giń. Co ty tam do cholery robisz? Jesteś chory.
Po takich widokach ja już zaznaczyłem u siebie w domu, że nie tykam się łazienki. Strach się bać wchodzić w tym momencie już naprawdę. A poważnie, co dalej? Dalej mnóstwo podobnych scen, podobnym poziomie. W związku z tym można się naprawdę pośmiać z tego wszystkiego. Także pod tym względem na pewno film można obejrzeć, chociaż nie nastawiałbym się za bardzo. Jak nie macie co robić, zapraszam. Natomiast na pewno to coś ciekawszego znajdzie jednak. Dalej. Dalej jak się fabuła rozwija. W końcu ktoś wpada na pomysł, że należałoby zbadać chemikalia, które pozostały jeszcze w ściekach. Oczywiście to się dzieje, są badania, dochodzą do wniosku, że nasz bohater staje się potworem. Ale dalej co? Dalej miasto nie chce uwierzyć w to, co się dzieje, a że mają na głowie inne zmartwienia, ponieważ za kilka dni rozpoczyna u nich się festiwal gotowania chili. Chili. Wiemy, jak to może się skończyć, jeżeli pewnie nie będą mieli to i to, jak to skończy, to się w mieście rzeźnią i potwór będzie miał branie straszne. No ale co zrobisz? Jak się film kończy, oczywiście nie zdradzę. Mam nadzieję, że ktoś z was go obejrzy bądź oglądał i się podzieli ze swoim zdaniem. Ja uważam, że ten film jest kiepski. Natomiast tak naprawdę już nie ma się co obejrzeć, bo macie gości, których chcecie się pozbyć. Oczywiście proponuję. Jeżeli chodzi o kwestię oceny, daję mu maksymalnie dwie i pół gwiazdki na dziesięć. I tak to było na tyle. Jak już wspomniałem, nie zdradzę końcówki, chociaż jest rewelacyjna. Podpowiem tylko, że nie użyli papieru toaletowego. Swoją drogą ciekawe, jakby wyglądał superbohater tego przestępcy, nie? No, w sumie. Eee, także powiem wam jedno. Na zakończenie. Jeżeli mała dziewczynka wam opowiada dziwne historie, przerywajcie je i jak wam, jak was ostrzega, to ją słuchajcie.
Don't you know Mister Spanky?
Oh.
Every Easter he pops out of the toilet with chocolate eggs.
Nie wiesz, że pan Spanky na Wielkanoc wyskakuje z toalety z czekoladowymi jajkami?
Dude, you're fucking sick.
Koleś, jesteś walnięty.
Asshole.
There's a giant doo-doo in the bathroom.
Tato, tam w łazience jest duża kupa.
Okay, Mister Underwear, I'm gonna put you on a
Uh, really proud of you, honey.
Jestem z ciebie dumny,
stick.
I didn't make it, Daddy.
kochanie.
It came out of the bathroom and started saying bad words.
Ja tego nie zrobiłam, tato. To wyszło z łazienki i zaczęło mówić brzydkie rzeczy.
I'm scared.
There's nothing to be scared of, honey.
It's Mister
Nie ma się czego bać.
Number twos can't talk.
Dwójki nie potrafią gadać. Szczęściarze, kto chce czekoladowe jajko? Śmierdzicie wszyscy jak perfumy.
Here, I'll show you. There's nothing to be afraid of. We'll just flush it down the toilet.
Pokażę ci, że nie ma się czego bać, po prostu trzeba spuścić wodę.
No, Daddy, don't go. The doo-doo will get you.
Nie idź tam, tato, kupa cię złapie.
It's number two, honey.
To numer dwa, kochanie.
But, Daddy, it said it will take me down to the sewers and eat me.
Ale to mówiło, że mnie porwie do kanału i zje.
I'll take care of it, honey.
No, Daddy, no!
Zajmę się tym. Nie, tato, nie.
No, Daddy, don't! He'll eat you!
Tato, on cię zje.
You're the little shit that's been causing all the trouble?
To ty jesteś tym małym gówienkiem, które sprawiło ten kłopot?
Oh, that's that.
Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Kolejny odcinek pojawi się już niebawem, także zapraszam.